Hej, hej, mamy coś nietypowego. No niby multi, multi, jeden zakład, no na pięć skreśleń. Może tu jest coś nietypowego, ale nie. Chodzi mi tutaj o ilość losowań osiem. Tutaj dokładnie mamy napisane, kiedy te losowania się odbyły, od siedemnastego, od godziny dwudziestej drugiej do dwudziestego pierwszego do czternastej. I kwestia wygląda tak. No w sobotę wiemy, mamy multi, multi, nasze tutaj sobotnie porównania. A w poniedziałek miałam dla Was Keno, więc musiał ten odcinek poczekać na dzisiaj. Więc powiem Wam, że osiem tabelek będzie i zobaczymy, czy coś tutaj się uda. Więc żeby coś było, potrzeba co najmniej trzech liczb. To są właśnie, jest to zakład na chybił, bez plusa, stawka podstawowa, wkład dwadzieścia złotych. Możemy zaczynać, więc zaczynamy. Oczywiście zaczynamy od tabelki z tego dnia i z tej godziny. Możemy zaczynać. Uwaga! O, i już mamy dwadzieścia jeden. Nie mogę zaznaczać, no bo wiecie, kilka tabelek. osiem, dwadzieścia osiem nie ma. trzydzieści siedem mamy, no to już mamy dwie. czterdzieści dziewięć niestety nie ma. I mamy siedemdziesiąt. Wow, no to zaczynamy od tego, że mamy tutaj trafienie. Yy, niestety minimum cztery złote, a gramy tutaj o siedemset złotych tak w ogóle, więc kibicujcie. Jeszcze mamy siedem szans, siedem tabelek. No ale już coś mamy, no dobrze. I ogólnie powiem Wam, że nie lubię tak multi multi na kilka losowań. Keno lubię na kilka losowań, ale jakoś multi, no nie przepadam za tą metodą, ale może to będzie fajna metoda, okaże się właśnie za chwilę. Leci kolejna tabelka. dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia osiem nie mamy, trzydzieści siedem nie ma, czterdzieści dziewięć nie i siedemdziesiąt tutaj w tym losowaniu nie ma i ogólnie niczego tutaj nie ma. A więc to losowanie nie było już udane. Przechodzimy do kolejnego losowania i mamy kolejne losowanie. dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia osiem nie mamy, trzydzieści siedem nie ma, czterdzieści dziewięć nie i siedemdziesiąt nie ma. Oj, tu już na pewno gorzej. Kolejna tabelka, kolejne losowanie. Mamy dwadzieścia jeden, dobrze. dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści siedem nie ma, czterdzieści dziewięć nie, no to nie mamy szans. I siedemdziesiątki też nie było. No to tylko dwudziestka jedynka. Oczywiście za mało.
Czas na kolejną tabelkę. Kolejna tabelka. dwadzieścia jeden nie ma. dwadzieścia osiem nie ma. trzydzieści siedem nie ma. No to już wiemy, że nic nie będzie. Ostatnie dwie. Yy, tylko siedemdziesiątka jest. Tylko jedna liczba. No to znów nieudane. Kolejna tabelka leci. dwadzieścia jeden nie ma. dwadzieścia osiem nie ma. trzydzieści siedem mamy. czterdzieści dziewięć niestety nie. No i siedemdziesiątka jest. O, to tylko nam tutaj jednej zabrakło. No ale cóż, bywa i tak. Kolejne losowanie i już niedługo kończymy. Ostatnie dwie tabelki. I mamy dwadzieścia jeden. Dobrze. Ale dwadzieścia osiem już nie ma. trzydzieści siedem nie ma. czterdzieści dziewięć nie ma. No i siedemdziesiątki nie ma. Tylko dwudziestka jedynka. A więc już wiemy, że nie dodajemy. Ostatnia szansa na to, żeby tutaj coś się udało. A więc uwaga, uwaga. Mamy dwadzieścia jeden, ale niestety dwadzieścia osiem nie widać. To samo trzydzieści siedem nie widać jej. czterdzieści dziewięć nie ma, no i siedemdziesiątka, widzicie, była. No to też dosłownie tylko jednej do minimum nam zabrakło. Może od razu podsumowanie, bo nie jest skomplikowane niestety, a wolimy skomplikowane podsumowania, bo to znaczy, że musimy więcej liczyć. A tutaj na osiem losowań tylko jedno losowanie było udane, ale to tak minimum cztery złote mamy na wkład dwadzieścia minus szesnaście złotych. Ale mam nadzieję, że chociaż mogliście zobaczyć coś innego, że właśnie na tyle losowań. Czy w przyszłości takie coś się pojawi? Nieco wątpię, ale nie zaprzeczam. Spontan czasami tutaj decyduje. I jeżeli się właśnie podobało, to nie zapomnijcie o łapkach, a nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Będzie mi miło, więc dziękuję i pa!